Potrzebuję tylko jeden beat, jeden mic, jeden wdech. No mercy, otóż pierwsi ostatnimi, a ostatni są pierwsi. Tyle wiary w sobie, nie ma żaden z twoich idoli. I chyba to ich boli, ty wybacz mi to.
Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie z powrotem. I patrzcie, co robię z moim ostatnio epicko zrobionym autem, warte około kilka tysięcy. Bo mam je w dupie, bo mnie bardzo wkurza. Chodź tu, chodź. Tylko dla was bym to zrobił. Ale ładnie mi wyszło, to trzeba przyznać. Auć. No, niszcie. Niszcie. Okej, uciekamy. Hi. O, ukradniemy sobie to. Zobaczmy tryb współpracy. Po co? Wszystkich. Dobra, nie wiem, jak zrobić multiplayer, walić to. Teraz idziemy zrobić kolejną misję. Bo po to nagrywamy. Misję, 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 misję. Poznaj zasady. Mamy to. Dobra. Idź na szczyt wież. Lecimy. Dobra, słuchajmy jej. To nie będę wam przeszkadzał. Czemu, ale lubię to robić. <laughs> Dobra, niech ładuje się supermoc chwilę. Lecimy. Dobra, lecimy. Dobra. Jego miałem zabić, tak? Dobra, dostała. Lecimy, lecimy, lecimy. Oh yeah. Tam są klastry. Jezus, ile tych klastrów jest. Chcę sobie ulepszyć właśnie sprint w ogóle. Bo sprint mi się strasznie spodobał. Tam coś znalazłem.
Co to jest? Co to jest? Nie, muszę skończyć ten. To jak się nazywa, ale tam wbiję najpierw. Tam coś zauważyłem fajnego. Właśnie tu. Dobra. Co? Dobra, czekaj, może tam wbiję jakoś. Czekaj. Może tak się wbije, tak? Oj. Dobra, ładuj się. Okej, muszę tak, Jezu. Się tak nie chcę wbijać. Nie chcę wam w ogóle tracić fajnego czasu na oglądanie. Biję tak, o ile się da. Ło, no, dobra, walić tego klastra. Wkurza mnie. Lecimy. Dobra, i teraz skoczymy. Tam jest klastr. Dobra, lecimy. I w zasadzie to się zaczyna tu. Coś chyba w tym stylu. I okej, no i co? Chyba stąd się zaczyna parkour, tak mi się wydaje. O! Kurde, mój klastr! Nie, no nie wierzę. Szczyt wieży, no. Jezus, ile mi to zajmie? Okej. No. Wkurza mnie to. O! Ech. Dobra, jeszcze raz. Spróbujemy. Okej. Przytrzymam przez chwilę spację. Okej. Jeszcze raz. Przytrzymam przez chwilę spację. Jestem! Aktywuj coś tam. Aha. Teraz muszę sobie wejść tędy, okej. <laughs> Dobra, wbijamy. Jestem. Wbiję tam jakoś. Wait, wait, błagam, nie zmieniaj mi broni! Nie. Nie, błagam. Dobra, dobrze, że tu. Okej. Jezus, ta misja będzie trwać wiecznie. Ugh! Dobrze, dobrze. Oj. Znowu. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Błagam, chcę przejść tę misję.
Dawaj, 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 nie, uda ci się. Dobra, ostatni raz, ostatni z ostatnich ostatniowych. Ładuje się, ładuje. Dobra, git, git, nie, nie, nie. O je, dobra, okej. Tak chyba mogę wejść. Dobra, tak sobie wejdę. Okej. Tu chyba miałem wbić. Teraz tu mogę chyba. Tędy. Tak. Coś. Ta. Tędy. I patrz tu. Tam mamy kolejne, dobra. Ale ja miałem... Nie, tędy, które... Serio? No bez żartów. Ta, jak najbardziej. Z żartami. Wol. Tam miałem wbić, ale wbiłem po swemu. Jak zwykle. Jestem pijany cygan. Dobra, czekamy. Dobra, dobiłem. Wbiłem tam i tak, i tak tam wbiłem. Tak, tak i tak, i tak tu jestem, widzicie? O! Jest! Aktywuj punkt przeniesienia. Punkt przeniesienia został aktywowany. Dobra, git jestem. Mam kolejnego plastra. <laughs> Plastry. Okej. Ładujemy? Nie, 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 nie. Weź się idź zabij. Dobra, okej, jestem. Dobra, oby tam, gdzie okej. Jednak tu jestem. Okej, jeszcze raz. Ten odcinek trwa już 8 minut. Jezus. Oj, oj, błagam. Uda ci się, wierzę w siebie. Dobra, git. Dobra, tam wbijamy. Widać. Wszyscy widzą. Szkoda, że nie ma tu Optifine'a. <laughs> Dobra. Wbiłem. Okej, jestem. No i gdzie je tam wbić? Tam. No! Dobra, spadnij se. Nienawidzę tego hejta. Ta misja będzie trwać 20 minut. Coś tak czuję. Łazimy w górę. <gasps> Łazimy ciągle w górę. Myślałem, że spadnę.
O, dawaj! Dobrze. Dobra. Git. Dobra, ładuj. Dobra, ładuj. O Jezu, dobrze, ładuj. Tam mam iść może? Nie. Okej. Dobra, dobra, wbiłem. Biegnę. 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 Aktywuj. Dobra, git. Hejtuję tą misję. Hejt Kamil. <laughs> Dobra, hejtujemy. Dobra. I... Jest! To najpiękniejszy dzień w moim życiu. Wezmę sobie tylko klastr. Okej. I teraz w zasadzie trochę wyżej. I dwa klastry, lol. W końcu. Pięknie, pięknie. Nice. Nice. I zobaczmy, co się stanie. Uhu! Spadłem. Teraz musimy tam pójść. Okej. Nie słuchałem jej, ale kupuj ulepszenia, żeby zwiększyć siłę, ble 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 ble. Rozumiecie? <laughs> Dobra, biegniemy. Ja się w ogóle przywitywałem? Jezus, ja się chyba nie przywitałem. Przepraszam, jakby co. O! Dobra, nieważne. <laughs> Nic nie zrobiłem. Dobra, pobiegniemy na niego. Ale to było szczere. <laughs> Dobra, biegniemy, nieważne. Nic się tu nie dzieje. O, potrąciło mnie auto, dziwne. Jest niemożliwe, żeby mnie potrąciło auto z taką mocą. Ona była bardzo złym człowiekiem, musiałem to zrobić. Pff, co? Znaczy ja w ogóle ulepszenie sobie weźmiemy, dobra? Walka. Dobra, spoko. Mogłem, chciałem właśnie coś zrobić. Dobra. Bardziej tam to by się przydało, ale okej. Już, trudno. Dobrze, już! To pobiegniemy. Jeszcze 2 minutki.
Dobra, i sprawa jest taka, że już tam lecę. Prawdopodobnie już muszę kończyć. Niestety. Nie teraz. Jezus, spadaj ode mnie. Dzwoni, bo nie ma mojego numeru telefonu. Ciągle mnie dręczy. Czekać, zerknę na mapę. A jeszcze blisko. Nie wiem, jest tak 5 kilometrów. I dobra, lecę, lecę, lecę. Z 1000 metrów, dobra. Spadaj, kurde, Rumunie. Co jest? Psy? Dobra, ruchy. Ruchy. Ładuj. Kurde, przydałby się nieskończony sprint.
God, I'm so sick of having to pick up Jenna.
Dobra, biegnę.
That bitch needs to get a
Okej. Okej. Sorry, chcę przejść. Dobra, ruchy. Mam jeszcze chwilę. <laughs> Sorki. Chciałbym przejść. Nie rozumie tego nikt. Dobra, się trochę zładowało. Przejadę motocyklem. Nie ma nitra, kurde. Jest to syf. Syf jakiś kolejny. Sprzedają mi. Dobra, ja lecę. I dobra, wbijam do góry. Dobra, wbijam do góry. Okej, i tu mam wbić. Okej. Jestem. Adrenalina. Się. Efekt manika, rzucę się pod... Patrz, strolujemy. Czy mam się rzucać pod samochody, Jezu. Oj, sorry. Oj. Kurde, tu trzeba pasę mieć. O Jezus, ała, ała. Dobra, już prawie, już prawie. 30 tysięcy? Zabrać? Okej. Dobra, czekajcie, niech się załaduje moc.
Oh, I never drink the haterade.
Ała, wszyscy mnie... Co to w ogóle znaczy? Yo, ej.
Does everyone think this helps?
Ej, to czekaj, nie muszę puszczać tego shiftu, zobaczę, czy czasem nie potrącę.
I'll run you all down.
P. L, P i L.
Down. I'll run you all down. Get off the road!
Dobra, biegnę, biegnę.
Why did I do this? Down.
Aha, tak się to robi, aha. Nie wiedziałem. <laughs> Już wiem. Dobra, jeszcze troszkę. 300 tysięcy, aha. O Jezus, o Jezus. O Jezu, o Jezu. Jezu, oni nie serca chyba nie mają.
Where's the hospital?
Dobra. O! Dawaj,
I'll find you, bitch. Where's the hospital?
dawaj. Po wypełnieniu z adrenaliny użyj.
I'll find you, bitch.
Dobrze. Dobrze. Ło, fu! Co ja zrobiłem? Ła, co to było w ogóle? Muszę serio auto jechać z prędkością światła dosłownie, jak ja biegnę. What the fuck? Co to jest w ogóle? Ło, po chloroplasta. Dobra. Już 300 tysięcy. LOL. Brąz, dobra, git. Już tam prawie dobiegłem. Dobra, skończę odcinek w zasadzie za chwilę. Dobra. I co tu miałem zrobić? Co tu jest? Srebro. Dobra, dawaj złoto.
Where's the hospital?
Złoto to 100 tysięcy. Dobra, umarłem.
I'm probably gonna be late for my
Kurde. Oszuści.
I'm probably gonna be late for my appointment.
Okej, dostał. Dobra, nieważne, udało się. To się liczy, przekręt. Ukończono, dobra. Dzięki za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie łapkę, subka, lajka i tak dalej. Blokowane przekręty. Zostawcie lajka w górę i tak dalej.
Na razie. O, chwila. Czyli to nie koniec misji? Nie, dobra. To zostawcie, ja to skończę, tam chaos, że niszczy wszystko. Dobra, zostawcie lajka, suba, kończę i na razie pa.
See just how much the simulation can take.
I znikam.